Witam, witam. Nowe interko. Znowu musiało polecieć. No niestety, żeby zrobić intro... Czekaj, bo chyba miałem nie zamykać drzwi. Miałem nie zamykać drzwi, bo pan od basenu przychodzi mi czyścić basen, a ten... A Monika poszła do szkoły z psem. Do szkoły z psem? No tak, no mój pies chodzi do szkoły zawsze w ten. Dobra, no dzisiaj, a propos Bitcoina, to ładnie spada w dół. A wczoraj tutaj jak podbijało, to myślę, a może podwoił pozycję, bo takiego jakieś dziwne przeczucie miałem. I chyba przeczucie było dobre, no ale siedzę na tej samej pozycji, trudno. Już tutaj song. A, urodziny, gadałem z Wawko, bo p***le tego, no umówmy się, pierdolę tego steka, nie będę streamował i tam wpłacać pieniędzy. Tam na tym streamu będę grał dotąd, w ogóle nie za swoje pieniądze, nie będę nic dopłacał, tylko będę tam farmił kasę, żeby w końcu odzyskać to, co tam przegrałem. I a na Wadce depo 1 000 000 złotych, bo powiedziała, że trochę dołoży, niedużo, bo niedużo, 20% się dołoży, ale wszystko będę mógł sobie wypłacić, więc elegancko. Uśrednione enty. No tam było 70 tysięcy dolarów samego fundingu, bo trzymałem go, to kurwa, ze 2 miesiące trzymałem tą pozycję. Muszę usiąść po prostu i poświęcić z tydzień czasu, żeby to wszystko przepisać i zrobić listę. No ale na razie nie mam czasu na to. SL gdzie masz ustawionego do ATH? Nie, ustawię SL-a po prostu. Ale to do tego czasu to bym musiał Bitcoin na 140k podrosnąć. A na razie to się nie zapowiada. Więc no, zobaczymy. <clears throat> A no lekki potencjał tu jest. Tutaj, żeby poleciał Maxi, to chyba musisz mieć całą ścianę tych kokosików. Tutaj daje, no mi ostatnio oddawał. Jest najlepszy symbol ten? Nie, ten rak jest. Znaczy, to wszystkie są raki. Rak w okularach przeciwsłonecznych. Tu Maxim 4000X jest tylko. Dobra, trzeba tu jednego lepszego. No, tutaj to może nawet coś zapłacić. Jakby obok siebie to było lepiej, ale... Gdzieś tam, no napisz do supportu na tym NV, to ci wszystko odpiszą. No okej, co zaserwował? Dzisiaj na śniadanie mam kanapki, potem mam... Znaczy już zjadłem śniadanie, miałem takie kanapeczki z szynką, z serkiem i do tego sałatkę z pomidora i z ogórka. Jeszcze tam jakieś i cebulkę chyba. Do tego później mam łososia, filet z łososia i chyba zresztą mogę zobaczyć co ja wam powiem. <clears throat> Tu jest. Co to dzisiaj jest za dzień? Tutaj to nie. O, łosoś pieczony z ryżem i kolorową sałatką. O kurwa, no elegancko! Mówiłem, że coś może tu pierdyknąć. Jeszcze dwa światła jakby zapalił. Może coś z tego być. O kurwa! Ile za to? Pa, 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 pa! Elegancko! Elegancko! Jest tak. Łosoś, ryż, rukola, ogórek, pomidory, papryka, sok z cytryny, sól i pieprz czarny. Elegancko płaci. Kurwa, jeszcze te dwa światła jakby otworzył. Ty, ile to jest max win tak w ogóle? To tak się kurwa smażyło. Jakby miał zaraz jakiegoś max wina walnąć. Dawaj te dwa światełka jeszcze. Nie chcę dać, nie chcę dać. Dziękuję, polski Polak. Dwa spiny, dwa światełka. No już nie da. Czemu tak słabo tutaj? No i tak bilans jest fajny. Dobra, mogło dużo lepiej, ale kurwa, slota wybrał, co? Dawno go nie grałem. No i dobrze, że zwiększyłem lekko stawkę. Dobra, to chyba będzie... No dobra, tu może coś dać jedynie, bo to jest bonus za 3000. Kupiony. Znaczy no ten, jak jest 5 skaterów, to jest 3000. Później oglądasz te zdjęcia, jesteś załamany. Ja to w ogóle zdjęć nie robię. O, nowy Red Bull. Jak będę z czapką przystosowany do głowy. No ja teraz jestem przyspawany do głowy. Ja nie... Kurwa, ja od stycznia nie zrobiłem chyba żadnego streama bez czapki. Ja już nawet poza streamem chodzę w czapce cały czas. Jakoś tak się przyzwyczaiłem, że... A mi robię, jak pchałem dawno czapkę. No chciałem potem sobie... Tak. Tego musiałem... <coughs> Stan włosów. No, jestem ogólnie po spaniu, nie myłem ten włosów. Jakiś taki. No ale idę do tego. Idę na przeszczep. <laughs> Aha. Oho! Oho! No jeszcze jedno połączonko. Dawaj! Dobra, i teraz pytanie. I teraz pytanie. Teraz pytanie.
Jeszcze jednego tego. Jezu! Oddało, ale wyobraź sobie jednego tego dziada. Dobra, koniec, koniec. Szonki, cynamonki, no ale to były limitowane na święta. <clears throat> Jeżeli wszystko się ogarnie z tym bezerem, to postaramy się zrobić co nieco na święta. Jakieś ręczniki może bezerowe, jakieś paczuszki fajne. Seller top smak? Kiedy wychodzi? Jaki seller? Tops A. <laughs> Tak, top seller smak. Best seller. Skamer skamuje dupy ze stringów na Malcie. Nie zabrałem nikomu stringów na Malcie. Same zostawiają. Beekeeper to nie jest ten slot, co pojebał Max Bet? Max Bet czy Max Win? 2100x. No maltański VPN, jak robię VPN, to twój kanał jest offline, dziwne. Serio? Może po prostu na VPN-ie. Nie wiem czy. No okej. Coś tam robi. Coś tam roi. Wszystko. Dobra, za bonus oddałem. Siema degeneracik. One more. A, już i tak jest rozliczony. Więc no nie mam opcji, żebym cokolwiek ruszył. Siema dzieciorób. <laughs> Daro. <laughs> Miso do kill. Pełne zaufanie względem siebie, tak. Aha, leci niżej. Wszystkiego listę dostania się nauczysz. Na pewno. Na pewno. Dlatego ja muszę mieć trenerów, do których mam... Okej. Okej. Wiesz, z autorytetem, że będę szanował, a nie... Bym sobie wziął jakiegoś trenera z Malty, to bym po prostu chodził do niego na treningi, a wieczorem bym chlał wódę. No to co to za treningi? Sławny DJ to ci coś się... Co to za sławny DJ? Doktor Peacock, tak. <laughs> On stąd podał tę nazwę, Mr. Peacock. Też w ogóle, co to nazwa, Mr. Peacock? Co to w ogóle znaczy Peacock? Dobra. 3 razy po 900. <clears throat> Dorki. O! Przecież jest już haksą na wywodzie. Tak, dorki, trzeba na tę haksą wejść, bo tak grałem już ten Okej. Okej. Tutaj rączka tak i czekam, bez reakcji. Bez reakcji. Nie mówię, że coś będzie.
A jeszcze jednego. Chyba wziąłem pull up ten set. To jest Glitch Festival. A Glitch Festival to... Poczekaj, gdzie jest Glitch Festival? Glitch Festival. A w tym roku też, stary, na tym Glitch Festival w tym roku to było bardzo dużo osób. Gdzie jest Glitch Festival? Jan Pula, tak, dokładnie, Jan Pula. To już bank na pożyczki lichwiarskie dla widzów na kasę. Nie, bo nikt mi nie będzie oddawał. Potem bym musiał chamów wysyłać do domu widzów. Cenię, żeby tu maksimum tylko dwa wildy. Rzadko się zdarza i tak. Żeby dwa wildy były obok siebie, tutaj na drugim, trzecim, bardzo rzadko się zdarza, więc... Dobra, jakiś event w Polsce w grudniu, jakiś klub wódka w grudniu. Coś tam pewnie będzie trzeba zrobić. Ale zobaczymy. O, 10x. Szymolowa Wigilia. Chyba może by zrobić Wigilię po prostu w ten. Jakąś Wigilię taką. O, giveaway, dobra. Wykrzyknik Discord, kanał stream giveaways. Leci giveaway. Pamiętajcie, że trzeba być zarejestrowanym z moim linkiem. Wykrzyknik giveaway, inaczej nie będziecie mogli tipa odebrać. I mieć w przeciągu ostatnich 30 dni. Jeszcze dwa razy te. Prawy line-up. Oho, oho! Jest gruby. Jest dwóch grubych. No i to jeszcze jednego otwórz. Albo longlenego, albo dwóch longlenych tutaj. No dobra, to i tak jest zysk. Zobacz. Zobacz, zobacz, nawet longlenego dało. Przepięknie, przepięknie. Dobra, to ja to się odblokował. Zobaczmy. <clears throat> First game with more futures, yeah. <sighs> Alright, let's try it. Do it slowly. 10K bonus buy is like 2.3, no, 2.7 thousand dollars. Classic. <laughs> Thank you, Yossi. Okay, I already love this game. Ale co, jak to działa? Tutaj są po prostu te 50. Nawet git ten slot listy jest. Tu po prostu się...
A czemu to jest Sweet Rush Bonanza? Można jeszcze mnożniki dodatkowe zdobyć? Nie, nie minąłem się. Streamu wieczornego nie będzie. Ale trzeba zaryzykować. 3 razy po 2000. <clears throat> Ja żartuję, raz, raz. Wiesz to z wczorajszego odcinka YouTube'a? Tak, tak, na koniec. Bez sensu, nie no, żartuję, żartuję. Ale raz trzeba podnieść stawkę, a może akurat to będzie ten... Bonczur będzie grany dopiero w piątek. No chyba, że jednego olina i liczyć na to, że dobrze zwróci. Zastanawiam się, czy na jakimś h***u, czy na czym. Czy na nowicie. Jednego olina i może zwrócić, no bo ciężko to będzie obrócić teraz. Potem nie, już nie muszę iść załatwiać sprawę. Pół do czwartej już. Już nie mogę. Bo jestem w miarę nagrany już. <clears throat> Jakby stał pomarańczowy. O! Elegancko. Oj, to połączy teraz? No proszę bardzo. Jeszcze coś tutaj? Jeszcze coś. Dobra, mnożniki są fajne porobione. Jeszcze dwa spiny, może coś, nie coś. Tak, wróciło. O! O! Elegancko, elegancko. I to po... Nie, nie połączy tutaj. To wróciło, tak. No mogło na tym ostatnim jeszcze coś dać. No dobra, zwróciło troszeczkę. 2K. Umowa to umowa. Nie masz już dość czasami grania tych slotów? Nie. Gram ponad rok czasu codziennie i nie mam dość. Nigdy mi się chyba to nie znudzi. Nie ma pacjentów nawet. No jest jeden, ale jeden to nie wystarczy. Muszą być dwa. CC, pamiętasz jak wyglądał dosłownie co chwila? Pamiętam. No zaraz zobaczę. Słabe te pacjenty. Czemu grasz gówno z Norwega? Przecież no, to jest najlepszy provider. Tyle dało tych pacjentów, ale każdego po jednym, to nic to nie zmienia. Może jakiś Seaman? Grałem, nic nie dawał. A tank miała wyjść nowa wersja, ale coś się i nie będzie. Rodzice, jak wygrałem giveaway na Discord. Przewij sobie ten kanał do samej góry, masz wszystko na... No. Mam wszystko napisane. Barbarosy nie ma na... No tutaj nawet coś zapłaci. Nawet coś zapłaciło. Barbarosy nie ma. Jest, ale mi nie działa. Nie wiem czemu. Przez VPN albo... <clears throat> 10 spinów. A, tu mnożnik. Aha, i to dodaje spiny. Ty, no fajne to może być dosyć. Stanę na streamie, stanę, no ale wiesz, no wtedy będzie, jak będzie, nie wiem, giveaway co 5 minut, no to będzie łatwiej dostać. Bez czatu, ile jest za 5000 miejsc w tym daily? Tysiąc, nie mam pojęcia, chyba nic. Oho. Jak to teraz policzę? Tylko to. Ba mać! Ale rzuciło. Co jest grane? Co to za fajny slocik? Dziękuję za polecenie. Ale jak mówiłem, że mam stakingu 0 na spocie, to wszyscy mówili, co to za gówno. No ale wiadomo, że to jakiś news. O! Oczko! Oczko! Powinno... O, znowu jest. A i tu jest teraz... Tu powinno coś dać. 2600, elegancko. Daję hosta, a może raid? To raid? Nie, nie ma czegoś takiego jak raid tutaj. Host do mojego klona. Szymool 24 na 7. Możecie tam dać followka i niedługo tam będzie można też zbierać punkty. Na razie, do jutra.